Jestem Roland. Po poradnikach, jak przetrwać w lesie, postanowiłem, że zrobimy małą odskocznię od lasu i zrecenzuję dla Was Monstera, którego niedawno kupiłem. W Bielsku Białej, w mieście, w którym mieszkam, otwarto Deals w centrum handlowym Gemini. Jest to sklep, w którym znajdują się towary z różnych części świata, przeważnie z Wielkiej Brytanii, które nie są dostępne w Polsce w ogólnym obiegu. Sorry, że mnie tak rzuciło, jakieś mi się tutaj na tych rękawach się tak zrobiło i tak muszę pół zrobić, żeby mi to przeskoczyło, no nie? Taki outstanding move. W każdym razie kupiłem go. Jest to napój, który nie posiada w ogóle cukru. Jak wiemy, zero cukru, zero smaku. Niemniej jednak postanowiłem, że go sprawdzę. Cena to funt 25 pensów. Natomiast ja go kupiłem za 4 ziko. Znaczy w ogóle to jest taka grafika, jakby tu kulka wleciała, nie? Pocisk. I dziura. Chciałbym taką w głowę dostać. Co ten napój ma wspólnego ze mną? Absolutely zero. Absolutely zero. Zupełnie jak ja. Ja jestem absolutnym zerem. Ładny niebieski kolor. Lubię niebieski kolor. Pasuje mi do bluzy. The Morph Face. W każdym razie czytałem wiele opinii, ponieważ ludzie go pili na grupce na przykład i pisali, że im smakował albo że im nie smakował, że warty uwagi, nie warty uwagi. Ktoś też na grupce napisał, żebym to tego zrecenzował najpierw, bo jeszcze mam ultrafiolet, którego też sprawdzimy, natomiast to następnym razem. No cóż, no ja nie spodziewam się nigdy wiele po napojach, które nie zawierają cukru. Jakby ten cukier jest nieodłącznym elementem dobrego smaku, wykwintnego wyrafinowania w guście i ludzie, którzy spożywają cukier, raczej są zwykle bardziej wartościowi od tych, którzy nie. Niemniej jednak no spróbujemy, zobaczymy, co to jest. Uwaga. To uwolnienie po prostu. Trąb w Walhali podczas otwarcia napoju. Tu jest etykieta po hebrajsku, to wam później mogę przeczytać. Kolor jest taki jak klasik. Śmierdzi trochę jak Red Bull. Nie wiem, spójrzcie, taki żółtawy jak mocz. Totalnie wali jak Red Bull. Się boję, że będzie smakował tak jak Red Bull. Wtedy się chyba pożygam.
No smakuje jak Red Bull. Może trochę lepiej, jak taki lepszy Red Bull. Ale nie jest to smaczne. Jakby Red Bull słodszy, z lekką nutką majonezu i może troszkę cytryny. Dziwny smak. Jak taki typowy energol, nie? Jak kupujesz Tigera, czy tam Blacka, to mniej więcej to ma taki smak, zbliżony bardzo do Hamiltona. Ja Hamiltona nie lubię. Taki typowy, typowy energol V-Power, co nim Robert Kubica jeździ. Jeśli chodzi o smaki Monsterów, to to będzie no, dla mnie chyba jeden z ostatnich. Chujowo, że dwa kupiłem. Także w związku, że kupiłem dwa, to drugi możesz wygrać pod warunkiem, że napiszesz historię o tym, jak byś pił Monster. Ale durny pomysł. Ale napisz w komentarzu, jak byś pił Monster i ten Monster, ten z unikatową puszką niedostępną w Polsce poleci do ciebie, yo! Normalnie, tak o, wysłany przeze mnie z autografem na jajach napisanym markerem permanentnym, jak ból istnienia. W każdym razie myślę, że no, jak ktoś lubi takie typowe energole, to na pewno mu zasmakuje. Jak dla mnie to jest... Nie wiem, muszę stworzyć taki personalny ranking monsterów wszystkich smaków, które do teraz waliłem. I po prostu stworzę go i będę tam aktualizację dawał, bo myślę, że te recenzje tych napoi pojawiają się częściej. Pozamawiamy jakieś ze Stanów, których nie ma w ogóle w Polsce, pozamawiamy te, które są za granicą i u nas i je może porównamy, bo tu też smakują różnie, na przykład Monster, ten Classic kupiony w Niemczech i w Polsce są całkowicie odmienne od siebie, nie? Także dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Cześć! Generalnie po tym kolejnym łyku, tym już w zasadzie piątym, to ten Monster wcale nie jest taki zły. Generalnie jest lepszy od klasyka, tego z zielonym i pierwsze to takie uczucie takiego zdziwienia, że to jest taki typowy energol, naprawdę nie jest aż taki zły. Niemniej jednak konkurs jest i tak aktualny. Osoby, które chcą wziąć udział w konkursie, proszę, żeby zostawiły w komentarzu to, co ja tam wymyśliłem, już nie pamiętam, jakąś bzdurę na pewno. No i ten, który zdobędzie najwięcej łapków w górę, ten dostanie normalnie puchę wysłaną pocztą polską, czy tam inną formą kurierową dostarczania przesyłek, tak zwanego konfidenctwa. Paczka oczywiście zostanie skopana, rzucana i rozpieprzona przez kuriera. Niemniej jednak to nie będzie moja wina. Natomiast do paczki dołączę również bonus, którego nikt się nie spodziewa, nagrodę niespodziankę, która na pewno zaskoczy niejednego z Was. Także trzymajcie się jeszcze raz w tej Anglii, bo naprawdę jebla idzie dostać. Serwusik, cześć, zdrówko mojej starej.